Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj dosłownie mini, mini haul, bo niestety, ale jestem jeszcze chora, mam nadzieję, że nie przeszkadza to bardzo podczas odcinka. I mam masę przedłużanych live, więc nie przedłużam i pokazuję swój mini haul. Zaczniemy, słuchajcie, od rzęsek, które mam na sobie, których już zaczęłam używać. Zamówiłam jakiś czas temu, ale niestety, tak jak mówię, pochorowałam się, a później, no cóż, trzeba było działać, więc, więc tak one się prezentują. Ja, słuchajcie, na Sheinie mam specjalny taki swój kodzik, który jak wpiszecie w przeglądarkę, jak wyszukujecie cokolwiek na Sheinie, to wyskoczą Wam moje propozycje oraz różnego rodzaju obniżki. Także na pewno tam na spokojnie te rzęski znajdziecie, bo są to, no cóż, moje ulubione rzęski, mój ulubiony model. Kolejną rzeczą jest coś takiego i słuchajcie, to są próbki po prostu podkładu. I ja już kiedyś chciałam właśnie ten przetestować w sztyfcie, ale jakimś cudem coś mi się w koszyku pokićkało, prawdopodobnie po prostu dałam dużo, e, za dużo różnego rodzaju próbek i tak wyszło. To jest wersja jaśniejsza, więc myślę, że tak z dwa dobre testy wyciśniemy, o ile nie trzy. Najwyżej będę mieszała te kolorki. Natomiast na spokojnie wystarcza taka próbka na całą twarz. To już wiem właśnie po tych błyszczących wersjach, z czego, słuchajcie, te błyszczące, co testowałam, teraz mam tutaj właśnie jako rozświetlacz na twarzy, także dalej tego używam, a jak ktoś chce wiedzieć, o co chodzi, to link w opisie. Także tak, w końcu mam te właściwe, ten viral podkład, który będziemy testować. No i ostatnią rzeczą, jaką mam tutaj dla Was do pokazania, to są maseczki, z których ja cały czas po prostu mam bekę. Cały, ale to cały czas, z jednej strony mi głupio, z jednej strony mi wstyd, a z drugiej strony śmiesznie. Są to, słuchajcie, takie maseczki, które kładziecie dosłownie tutaj w te załamania. Ja chwilę nie używałam i od razu znowu zaczęły mi być bardziej widoczne. I słuchajcie, jakimś cudem to działa. Jakimś cudem to robi ten efekt, że to zaczyna zanikać. Nie, że całkowicie, ale bardzo, bardzo mocno zanikać, że jest prawie niewidoczne. Także mega, mega polecam i to też właśnie wpisując mój kodzik e, na pewno znajdziecie w liście polecanych przeze mnie rzeczy.
I tak, w zasadzie dzisiaj to tyle, bo tak jak mówiłam, dzisiaj króciutko, ja się śpieszę, słuchajcie, na live'a, bo mam już piąty live z rzędu. Tak nam mój urodzinowy, przedłużany live po prostu fajnie poszedł. I dzisiaj mamy też totalnie co innego niż zwykle, więc yy, no nie ukrywam, troszeczkę się stresuję. Dzisiaj będziemy próbowali oglądać Kuchenne Rewolucje. Więc jeśli ktoś z Was ma taką ochotę, to zapraszam na Twitcha i zapraszam na TikToka. Być może na którejś z tych platform live zaniknie, nie wiem, jak to wygląda z prawami autorskimi, ale mam nadzieję, że nam się uda i tak. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!